Przed tygodniem przy udziale bydgoskich radnych, na wniosek marszałka województwa, Sejmik zdecydował o likwidacji Wojewódzkiego Ośrodka Medycyny Pracy w Bydgoszczy. Rada Miasta Bydgoszczy domagała się wyjaśnień w tej sprawie, ale marszałek zaproszenie na sesję zignorował.
Przedstawiciel marszałka ani marszałek się nie pojawił. Otrzymaliśmy pismo, które macie Państwo w internetowym asystencie radnego. Dla mnie dosyć zaskakujące, bo okazuje się, że z tego, jak wynika z tego pisma, że inicjatorem połączenia wojewódzkich ośrodków medycyny pracy była Komisja Budżetu i Finansów oraz Komisja Rewizyjna Sejmiku. Oczywiście bardzo dobrze, że wsłuchuje się w głos z komisji, z którymi współpracuje. Szkoda, że głos Bydgoszczy w tej sprawie nie został usłyszany.
Ta sprawa radnych Rady Miasta połączyła ponad podziałami politycznymi.
My w tej chwili znajdujemy się w Bydgoszczy. Stolica województwa, największe miasto wojewódzkie, największy rynek pracy, najwięcej pozwoleń o pracę, najwięcej wniosków osób przyjeżdżających do Polski, które chcą podjąć rynek pracy, podjąć pracę na, na naszym rynku. Ośrodek, który, do którego codziennie przyjeżdża też tysiące mieszkańców, na przykład Torunia, do, do pracy. Widzimy to doskonale. Wydaje mi się, że tylko jedna osoba tego nie zauważa, to jest niestety marszałek naszego województwa. Dlatego jest mi bardzo przykro, że pan marszałek nie skorzystał z zaproszenia pani przewodniczącej, żeby móc wyjaśnić wszystkie wątpliwości słuszne, które mamy, które nas niepokoją jako Rada Miasta. Panie marszałku, odwagi. Ale kompletnie nie jestem w stanie zrozumieć swojego kolegi partyjnego, pana radnego marszałka Zbigniewa Ostrowskiego, który jako radny wybrany przez Bydgoszczan powinien obowiązkowo zjawiać się na każdą sytuację, w której bydgoszczanie mają wątpliwości. Ta zmiana, którą proponuje Urząd Marszałkowski, jest kluczowa dla rynku pracy. Dlaczego marszałek nie wsłuchał się nie tyle w głos, głos mieszkańców, ale tak naprawdę w prawa ekonomiczne i w prawa rynku.
Jest to na pewno przykre, że w tym decydującym momencie mm, nie tylko jemu, ale też kilku innym osobom zabrakło odwagi, żeby zagłosować tak, jak trzeba. E, Tutaj padło dużo pięknych słów, e, mamy ponad mm, taką zgodę ponad podziałami. E, Ja mam takie pytanie, co zrobimy z tym dalej, szanowni państwo. Oczywiście ma, ma, mandat jest, jest, jest na pięć lat, ale e, pan marszałek Ostrowski jest prezesem bardzo ważnego towarzystwa, bardzo szanowanej instytucji Towarzystwa Miłośników Miasta Bydgoszczy.
Swój niepokój rosnącym konfliktem między Bydgoszczą i Urzędem Marszałkowskim wyraża też wojewoda Michał Sztybel.
Nauczony uważam, że to nigdy nie służy, jeżeli, że tak powiem, ktoś nie odpowiada jakby Radzie Miasta Bydgoszczy, ani się nie pojawia. Krytykowałem to zarówno, kiedy wojewoda Mikołaj Bogdanowicz się nie pojawiał, jak i teraz uważam, że brak jakiegokolwiek przedstawiciela samorządu województwa na sesji no, nie jest dobrym znakiem i nie, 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 świadczy, nie świadczy dobrze. Rozumiem, że pan marszałek osobiście no, ma, ma liczne obowiązki, jakby trudno oczekiwać, żeby miał, był Był osobiście, aczkolwiek raz na jakiś czas, jak, jakiś czas pewnie też to by nie stanowiło problemu, ale to jakby niech się odnosi pan marszałek do, pan marszałek do tego, ja jestem do dyspozycji Rady Miasta, że tak powiem, zawsze, również do Rady Miasta Torunia, gdyby mnie zaprosiła jakby tutaj.
Zdaniem wojewody w okresie, gdy są widoczne nastroje separatystyczne we Włocławku, zmiany w strukturze ośrodków medycyny pracy są niepotrzebne.
Zresztą yy, między innymi z mojej inicjatywy Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego odrzuciła stanowisko popierające tą zmianę. To jest jakby jeden element. Ja wskazałem, że przede wszystkim uważam, że w ogóle zmiana w tym zakresie jest niepotrzebna, że to jest chociażby umniejszanie roli Włocławka, bo przecież te głosy z Włocławka płyną dosyć głośno, że Włocławek jest niezadowolony z sytuacji w naszym województwie, a ja uważałem, że to tylko daje kolejne argumenty tym, którzy mówią o tym, że, że powinno zmienić swoje granice administracyjne województwo. Mówiłem, że jeżeli już ten wariant, czyli pozostawienie, nie wchodzi w grę, to powinno być umiejscowione w największym ośrodku, w największym ośrodku naszego województwa, jakby w Bydgoszczy. To mówiłem jako członek Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego do, do, do protokołu, ale także zobowiązałem przedstawicieli moich w radach społecznych poszczególnych ośrodków, aby nie popierali jakby tej zmiany.